Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak wykonać przekierowanie poczty. Na początku logujemy się do panelu DirectAdmin. Następnie w prawej górnej części ekranu z listy domen wybieramy tę, na której znajduje się nasza poczta. Następnie po lewej stronie wybieramy zakładkę Zarządzanie pocztą e-mail. I klikamy Przekierowania. Kiedy już to zrobimy, to klikamy Utwórz przekierowanie e-mail. W polu nazwa nowego przekierowania wpisujemy źródłowy adres e-mail. Natomiast w polu Dodaj cel uzupełniamy nasz docelowy adres e-mail, na który mają przychodzić przekierowane wiadomości. Kiedy już to zrobimy, to klikamy przycisk Utwórz. Nasze przekierowanie jest widoczne na liście. Teraz wiesz już, jak wykonać przekierowanie poczty. Zapraszamy do zapoznania się z innymi filmami.